Dobra, musimy sobie pogadać o szkolnych toaletach, bo rzeczy, które tam się od Janie Pawlają, to gruba przesada. Nie jest tajemnicą, że toalety w szkole to jedne z najobrzydliwszych miejsc, w jakich możesz się znaleźć. Samemu chodzę tam tylko, gdy jest naprawdę, naprawdę duża potrzeba, a nawet wtedy, przed wejściem tam, zawsze kontempluję sobie wszystkie decyzje życiowe. Nigdy nie rozumiałem osób, które spędzały tam po prostu czas na przerwach. Nie wiem, jakim cudem ktoś w takim bagnie wytrzymuje trzydzieści minut, ale wychodzi na to, że są takie osoby i wcale nie jest ich mało. Bo każde moje wyjście do toalety zawsze wiązało się ze spotkaniem tam paru osób, które po prostu tam siedzą i na przykład wejpują. Często też tam spotkasz osoby, które siedzą tam w trakcie lekcji i grają w kiblu na przykład w karty czy coś w tym stylu. I mówiąc szczerze, w tym przypadku akurat się nie dziwię. Sam wolałbym siedzieć w kiblu niż w klasie na polskim. Najgorsza jest sytuacja, w której musisz iść do toalety, ale okazuje się, że jedna z tych osób, która tam przesiaduje, to ktoś z twojej klasy i gdy pytasz się nauczycielki, czy możesz iść do toalety, to ona odpowiada coś w stylu: możesz wyjść dopiero jak poprzednia osoba wróci. Co ty pierdzielisz?
A tobie to się nie popierdoliło gdzieś w głowie?
Zaraz się poszczam. Daj mi wyjść z klasy. Chcesz, żebym się zlał w gacie? Poważnie mówię, jak jesteśmy już w momencie, w którym nie jestem w stanie wytrzymać, to nie ma odwrotu i sikam do śmietnika. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć więcej. Zawsze było tak dużo zasad, kiedy możesz, a kiedy nie możesz iść do toalety i to jest najgłupsza rzecz na świecie. Sorry, ale jak ja muszę iść, to muszę iść. Ja tego nie kontroluję. Ehm, ale powinieneś iść na przerwie. Tak, no shit Sherlock, na przerwie mi się nie chciało. Uwierz mi, gdybym mógł, zrobiłbym to na przerwie. A poza tym, dlaczego nauczycieli w ogóle obchodzi, dlaczego nie poszedłem do toalety na przerwie? Czemu zawsze robią z tego jakieś takie przesłuchanie? Dlaczego poszedłem, dlaczego nie poszedłem do toalety? Stary, to nie twój interes, co cię to obchodzi? Ale powiedzmy, że po tych wszystkich pytaniach i tej całej mini rozprawie sądowej, jaką ci urządził nauczyciel na środku klasy, wreszcie pozwala ci iść. Więc w końcu idziesz do toalety i postanawiasz się szybko odlać oraz posiedzieć na kiblu parę minut, no wiesz, poskrolować sobie TikToka czy pograć w Brawl Stars. Ale nagle słyszysz dziwne dźwięki z kabiny obok i myślisz sobie, wytyfy, co się właśnie odwala? Zaczynasz słyszeć dźwięki jakby takiego siorbania? Więc schylasz się i patrzysz, co tam się dzieje i widzisz kolana dziewczyny na ziemi oraz jakiegoś kolesia obok. Chyba nie muszę nikomu wyjaśniać, co się dzieje, chyba wszystko jest jasne, nie? Albo z drugiej strony, jakiś koleś siedzi w kabinie obok z telefonem, a ty słyszysz pewien znajomy dźwięk z pewnej znajomej strony. Pytanie brzmi, co gdyby zachciało ci się srać w takiej sytuacji? Co byś wtedy zrobił? Mówiąc szczerze, gdyby faktycznie przytrafiła mi się taka sytuacja, to odłączam słuchawki od telefonu, włączam Skolima na full, aby zagłuszyć gówno gównem, zabudowuję oczywiście odpowiednio deskę przed sraniem, bo nie ma szans, że siadam tam bez tego i robię, co mam robić. Po czym podcieram się dziesięć minut, bo papier jest tak chujowy, że rozlatuje się w ręce, a po wyjściu jedynie co czuję to zapach truskawki w powietrzu i dym, bo oczywiście grupka ziomków wbiła sobie wejpować. Niby propsy, że nie robisz tego w klasie, ale czy naprawdę parę godzin bez jarania jest takie trudne? Serio nie jesteś w stanie wytrzymać sześciu godzin lekcyjnych bez wejpowania? Osobiście dla mnie to już wygląda jak lekkie uzależnienie. Po tym wprowadzeniu myślę, że zgodzicie się z faktem, że szkolne toalety to całkiem unikalne doświadczenie i ja osobiście samemu miałem kilka podobnych sytuacji i historii. Na przykład jak pewnego razu wchodzę do toalety, a tam oczywiście grupka waperów sobie przesiaduje i głupi ja wchodzę wtedy do kabiny i sram. I to był mój największy błąd, bo złamałem wtedy pierwszą i najważniejszą zasadę szkolnych toalet, która brzmi: nie sra się w szkolnych toaletach. Po prostu się tego nie robi i to jest uniwersalnie niepisana zasada, którą respektuje każdy z mózgiem.
Dlaczego? Nie wiem. Jest mnóstwo powodów, na przykład twoje własne bezpieczeństwo. Większość toalet ma zamki, które jesteś w stanie otworzyć monetą, czy w sumie czymkolwiek podłużnym. Więc po tamtym razie już nigdy nie zaryzykowałem srania w szkole, bo jak siedziałem na kiblu, to ci wejperzy pytali się, czy chcę bucha. Oczywiście powiedziałem, że nie, bo srałem akurat. Po czym oni wyszli, zgasili mi światło w kiblu i musiałem podcierać dziupę w ciemności. Na szczęście po sekundzie ktoś wszedł i zapalił światło. Teraz z perspektywy czasu wydaje się to śmieszne, ale wtedy nie było mi do śmiechu. Po takiej traumie sranie w szkole już nie wchodziło w grę. Pamiętam też, jak jednego razu, jak byłem w drugiej liceum, wchodzę sobie do kibla i widzę grupkę ludzi stojących w kółko, więc staram się zobaczyć, co się dzieje. W tej grupie akurat był jeden z moich kolegów, więc pytam się, co się odpierdala, a on mówi mi, że zaraz będzie jakaś walka między dwoma ziomeczkami z pierwszej klasy. Spoiler, żadnej walki finalnie nie było, bo jeden z tych ziomeczków się nie pojawił. Generalnie bicie się w szkolnych toaletach pojawia się chyba w każdej szkole. U mnie często było tak, że biliśmy się po przyjacielsku, nawet z kolegami, na zasadach, że nie uderzamy się w twarz. I skończyło się to w taki sposób, że jeden koleś naskarżył o tym dyrektorce, a ona poleciła wuefiście, by wbił w środku takiej walki do toalety i złapał tych, którzy w tym uczestniczą. Tego dnia na szczęście nie było mnie wtedy w szkole, ale jeden z moich najlepszych kolegów był i pamiętam, że dostał nagany za to, więc w sumie dosyć duży przypał. Kolejna rzecz, która odbywała się w szkolnych toaletach, to parkour na kiblach. Robiliśmy to głównie w podstawówce i polegało to na tym, że wspinaliśmy się na kabiny, odbijając się od ścian i tego typu rzeczy. Często też podciągaliśmy się na futrynie od wejścia do toalety i pewnego razu nieco grubszy kolega to zrobił i to gówno pod nim pękło. Mówiąc szczerze, było to do przewidzenia, bo koleś ważył ze sto pięćdziesiąt kilo na oko, a ta futryna była z kafelków. Najsmutniejsze jest to, że ta łazienka była świeżo po remoncie, więc założę się, że do dziś tego nie naprawili, bo wątpię, że szkoła miała na to fundusze, zważywszy na fakt, że nie było ich stać na porządny papier. A co do papieru, to często ludzie w szkole moczyli go w wodzie i rzucali nim o sufit. Ja nigdy tego osobiście nie rozumiałem ani nie robiłem, bo zawsze szkoda było mi pań woźnych, które musiały to potem wszystko sprzątać. Ale pamiętam, że był to duży problem i w pewnym momencie sufit był tym tak oblepiony, że nie było widać oryginalnego koloru pod nim. Części tego papieru często spadały na głowę ludziom w randomowych momentach, co czyniło to miejsce jeszcze bardziej obrzydliwym niż już było. A na dodatek przez to, że ten papier był mokry, to robiła się tam pleśń. Później tego roku mieliśmy zebranie w szkole, na którym pani dyrektor dała nam kazanie, żebyśmy respektowali teren szkoły i panie sprzątające. Groziła tym, że jak kogoś złapią na tym, to będzie mieć poważne problemy z zaniszczeniem mienia publicznego czy coś w tym stylu. Czy ludzie przestali to robić? Oczywiście nie. Następną dziwną rzeczą w szkolnych toaletach w moim liceum był ziomek, który obcinał tam ludziom włosy. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, to byłem dosyć zdziwiony. No wiesz, nie codziennie widzisz, jak ktoś komuś wali fejda w szkolnym kiblu. Najlepsze było to, że ten ziomek się z tym za specjalnie nie krył i po jakimś czasie większość osób w szkole już o tym wiedziała. Generalnie robił to głównie na długiej przerwie i brał dychę za fryzurę. Jeżeli mam być szczery, brat miał gigantycznego skilla, bo często te jego fryzury wyglądały lepiej niż nie jeden barber. A cena była jakoś dziesięć razy mniejsza, więc dużo osób chciało korzystać z jego usług. Ale pewnego razu ziomek po prostu zniknął. I nie mówię tu, że przestał po prostu obcinać ludzi, ale dosłownie zniknął. Nikt nie wiedział, co się z nim stało, a legendy mówią, że rzucił szkołę i zatrudnił się jako profesjonalny barber. Wracając do tematu, pamiętacie, jak opowiadałem o tym, że ludzie siedzą w łazience podczas lekcji? U mnie to było trochę utrudnione, bo szkoła, do której chodziłem, zamontowała kamery przed wejściem do toalety.
Toalety, by widzieć, ile czasu tam siedzisz. Więc jak już siedziałeś tak, załóżmy, nie wiem, trzydzieści minut, to mogłeś zostać wezwany do dyrekcji i babka mogła cię spytać, co robiłeś od dziewiątej trzydzieści do dziesiątej w toalecie? Dlaczego siedziałeś tam pół godziny i nie poszedłeś na lekcję, he? Co się z tobą dzieje?
Co tam się z tobą dzieje?
Wybrnięcie z takiej sytuacji wcale nie było takie ciężkie, bo mogłeś wpaść na nieskończoną ilość wymówek. Na przykład mogłeś powiedzieć, że bolał cię brzuch i wymiotowałeś, albo miałeś jakieś załamanie nerwowe i poszedłeś tam, żeby się uspokoić. W sumie mogłeś powiedzieć dosłownie wszystko, co ma w sobie coś związanego ze zdrowiem, czy to fizycznym, czy to psychicznym, bo przecież nie zostaniesz nagany za bycie chorym, a w najgorszym przypadku wyślą cię do pielęgniarki w szkole, gdzie po prostu musisz powiedzieć jej to samo. Jak będziesz mieć wystarczająco dużo szczęścia, to może nawet zwolnić cię z lekcji. Podsumowując, szkolne toalety już dawno przestały służyć tylko jako toalety i dziś głównie są miejscem spotkań towarzyskich oraz służą jako oficjalna palarnia. Osobiście mam nadzieję, że kiedyś się to zmieni i zamiast chodzić tam jak na pole minowe, to będzie można normalnie załatwić swoje sprawy bez strachu o wdychanie dymu z fajek czy byciu w środku jakiejś randomowej walki. Ja mogę mówić tylko z własnego doświadczenia w męskiej toalecie i nie wiem, jak mają tam dziewczyny. Morał jest prosty, trzymaj się z daleka od szkolnych toalet jak najdalej, a jeśli już musisz tam wejść, to pamiętaj złotą zasadę. Nie sraj się w szkolnych toaletach.